Czas, to on pisze najważniejsze historie. Czas nie pyta, czy jesteśmy gotowi. Nie czeka, aż się pożegnamy. Po prostu płynie, pozostawiając ślady w pamięci, w ziemi, w sercach tych, którzy przetrwali. Rok 1945. Świat zatrzymał się na chwilę między strachem a nadzieją. Wojna ucichła, ale dla wielu ludzi walka dopiero się zaczęła. Nowy dom, nowe życie na obcej ziemi, która miała stać się ich własną. Dziś przeniesiemy się w czasie. Wysłuchamy opowieści kobiety, która wszystko widziała na własne oczy. Przyjechała do wioski Pałck, gdy każdy kamień, każda ściana szeptała jeszcze echa przeszłości. To nie jest tylko historia jednego człowieka, to opowieść o sile, o odwadze i o budowaniu od nowego, cegła po cegle, dzień po dniu. O wspomnieniach, które są jak ciche świadectwo dawnych czasów. Zapraszam Was w podróż do Pałcka, do miejsca, gdzie czas naprawdę ma swoją pamięć.
Oj, proszę pana, było strasznie, bo to wszystko było tak porozwalane, bo to jeszcze ruskie tu byli, gospodarzyli się w pałacu tam koło kościoła, tam był pałac i tam oni mieszkali i tu gospodarzyli się po całej wsi. Mieli zboże posiane, ale to czy to chyba Niemcy jeszcze siali, bo niepodobnie, żeby ruskie, bo to wojna była koniec kwietnia,
No maju, można powiedzieć.
Czy w maju tak gdzieś skończyła się. No to, a zboże były i oni sprzątali zboże ruskie. Tutaj mieli maszyny wszystkie. Tego nie wiem, czy to było po niemieckie, na pewno po niemieckie były te maszyny. I tu jeździli, gospodarzyli się. To wie pan, było strasznie. Nie było tak z początku ani kartofelka swojego, takie w kopcach były stare kartofle, ale świeżych na polu było, ale jeździł taki ruski na koniu i pilnował, żeby ludzie nie kopali kartofli.
No strach był, panie. <laughs> Kiedyś my szli z moją mamą z łąk, bo ojciec tam kosił siano, bo my mieliśmy konie, krowy, a to nie było nic takiego, to trzeba było przyszykować. Nie? Tam z tych łąk szli i przy drodze były ziemniaki i mama mówi, to wiesz, nazbieraliśmy grzybów, bo to już jesień była. Mówi, to kupmy parę kartofli, będziemy mieć kolację. No i stanęliśmy tam i wyrwaliśmy dwa krzaki kartofli, a ten ruski już przy nami jest. I mówi, że trzeba jechać do starszyny, że do majątku. Mama moja już była starsza taka i bardzo się bała. No i ja mówię, mama, cicho, jakoś może dojdziemy. Dopędził nas tam i ten mówi, że pokazuje te kartofle temu starszynie, temu wojskowemu, starszemu i mówi, że tyle nakopali tych ziemniaków. A on mówi, że nie wolno tak, że tu parę tych kartofli ukopali, to spuścić te panie do domu. Wziął i wystrzelił nad nami, a mama już przestraszyła się bardzo, że on będzie strzelał do nas, nie? I mówi, że nie, niech pani idą do domu już. Po rusku, ale my rozumieli, bo już znaliśmy ten język. I puścił nas. No i my przyszli do domu. I mama mówi, Boże, po co my te kartofle brali? Mogliśmy nie kopać. Tak, mogliśmy te grzyby usmażyć i zjeść. I to był strach, wie pan. Droga to była, no jak wiadomo, bruk. Nie było tak bardzo pięknie, nie. A przyjechaliśmy ze Świebodzina swoim pojazdem, bo mieliśmy konie i wóz, to przyjechaliśmy ze Świebodzina wozem swoim. Tak wie pan, że tu tak strasznie potem nie było już, ale że początkowo to wiadomo, na każdym kroku tych ruskich było, to takie młode dziewczyny to się bały wyjść na wioskę. No wie pan co, trudno było, bo nie było pracy, nie było też tak, żeby to rozkosznie żyć. Trzeba było naprawdę Ciężko było. No nawet koło Radoszyna tam na polu było jeszcze zboże takie już słabe, żyto. To jeździliśmy z ojcem i z braćmi, kosiliśmy to zboże, bo i dla siebie, i dla koni, bo mieliśmy wszystko, i świnie, i krowy, i kury, no wszystko potrzebowało tego zboża, nie? To tam jeździliśmy, kosiliśmy <clears throat> i przywoziliśmy do domu. Była przyjemna, nie można powiedzieć, bo tu <clears throat> mieszkali takie Haniewicze, całą rodziną, pomagali jeden drugiemu tam coś, no, przyjemnie było, nie można powiedzieć, że tam jeden drugiemu dokuczał czy coś.
Czyli sąsiedzi byli ogólnie fajni?
Tak.
Tacy przyjaźni, tak?
Tak.
A poza sąsiadami ludzie, którzy mieszkali w Pałcku, też byli tacy przyjaźni?
Tak, tak. Była zniszczona. <clears throat> No, było takich starszych domów, że to było rozwalone. Czy to przez wojnę bombardowanie było, czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia tego, ale były zniszczone wioski trochę. A życie ciężko żyło się na razie, bo wszystkiego było brak. Dzieci chodziły do szkoły, bo tu szkoła była na miejscu w Pałcku. Także nauczyciele tak samo były we wsi. Było normalnie. Chodziły dzieci do szkoły i tak. No i <clears throat> a jak wiadomo, jak dzieci to się spotykały na boisku i w parku tam był taki stawek, to lodowisko było, to jeździli na łyżwach, na sankach. Jak to na wsi, nie? Nie, to nie w mieście, żeby inne jakieś tradycje, ale na wsi no takie były. Panie, takie wydarzenie miałam, bo tu po sąsiedzku tak byli sąsiedzi i małżeństwo, oni nie mieli nic, a my mieli krowy, świnie i kartofle, takie odpady, łupiny, nie, od kartofli. Mówi, przyjdźcie i zabierzcie. <clears throat> Ojciec mówi, idź po te łupiny. Ja przyszłam do nich tu, a tam był ruski już wojskowy I on do nich mówi, żeby oni jemu dali wódki, nie? A on, ten gospodarz mówi, że on nie ma. Pokazuje, że ta dziewczyna ma wódkę. A on do mnie. A ja wtedy to wszystko rzuciłam i uciekam. Do domu uciekłam i schowałam się, a on widział, że gdzie ja wpadłam, że do którego domu. I przyleciał, ale ojciec mówi, że tu żadnej dziewczyny nie ma, by nie było. A on mówi, że ja widziałem, jak ona ubieżała tutaj do was. A ojciec mówi, że nie, nie ma tu. O, to wtedy miałam bardzo duży strach. Takiego strachu jeszcze nie miałam w życiu, jak to on z bronią wszystko leciał za mną. Mówię, no, to tak, miałam takie przeżycie. O, zmienić się zmieniło, wie pan. Najechało obcych ludzi. Te starsze ludzie, co poprzyjeżdżali, to poumierało. A teraz tu zmienili i bruk, asfalt zrobili. A tak przecież był bruk. I całkiem inaczej. Kiedyś gospodarze mieli i krowy, pasło się, trzeba było ulicy zamiatać, a teraz nie ma bydła. Wszystko jest zmienione nowocześnie.
Już kiedyś Państwu prezentowałem materiał na temat tego krzyża, który stoi tutaj z tyłu za mną. Poprosiłem bohaterkę naszego odcinka, żeby opowiedziała mi cokolwiek o tym miejscu.
Chodziliśmy tam, bo to nawet mieliśmy pole przy tym lesie, to chodziliśmy, tam były jeżyny, maliny, to jak to młode, nie? Owoce chciało się je zjeść. To ten krzyż był, ale tego, jak pan mówi, tej płyty nie było już na tym, tylko ten krzyż był.
Wie pan co, ten pałac był w porządku. Jedną stroną miał uszkodzone od wojny. Bomba tam coś tam miał uszkodzone. Ale tam mieszkali ruskie. Oni tutaj mieszkali, sprzątali to zboże i to wszystko mucili. I oni tam mieszkali długi czas. Były kobiety, gotowały tam wszystko. Także był w porządku ten pałac. Ale potem jak ruskie odeszli, został bezwładny. Tak, nikt tam się nie zajmował. To które sąsiedzi bliżej, to szabrowali tam drzewo brali, wycinali i zniszczyli go. Ale potem <clears throat> znalazł się jakiś obywatel z Zielonej Góry, że on ten róg tego pałacu, co był uszkodzony, że on to odnowi. No <clears throat> i przyszedł i zaczął tam robić remont, a w końcu nie skończył. Prawdopodobnie, że wziął pieniądze, a to upadło. Potem przyszło, że do rozbiórki, rozebrali ten pałac całkiem. Ludzie kupowali cegły i wszystko tam z tego pałacu. A wioskowe ludzie, które bliżej, to szabrowali sobie drzewo na opał. Bo nawet mojego zięcia ojciec, im się spaliła stodoła, to chciał odbudować, to kupował tutaj tą cegłę z tego pałacu i budował sobie tą stodołę. Wie pan co, dokładnie nie wiem, bo to <clears throat> były panny dorosłe, a ja jeszcze byłam tak, miałam 16 lat czy 17 <clears throat> i one szły ze Skąpego w tym lesie tutaj, na tej górze, co tam jest ten lasek tutaj, jak jedzie się ze Skąpego do Pałcka. Tam był las i tam te ruskie były i zaczepiły te dziewczyny, no chciały je po prostu Zgwałcić ze sobą. I ta jedna uciekła, a tą drugą złapali. No i tam co chcieli, to robili z nią i potem zabili ją. I zostawili w tym lesie. To ta dziewczyna tu była z Pałcka, co uciekła, dała radę uciec i opowiadała, że tak też się stało z tą dziewczyną. I te rodzice przyjechali, zabrali ją, ale to ja tyle wiem, pan, o tej dziewczynie. Była sołtysowa i ona miała takiego Niemca do pomocy. I on, ale był dobry Niemiec, nie można powiedzieć. Dużo tych Niemców popowieszało się w niektórych budynkach, to pomagał sprzątnąć i tak w ogóle to pomagał tej sołtysowej, żeby nie było bałaganu. A tak to nie, Niemców była tu jeszcze sąsiadka też z naszego domu, tam po sąsiedzku mieszkała z jednym Polakami. To potem ich zabrali do Kalska czy gdzieś i wywieźli ich. Kazali im się stawić, gdzie tam byli te Niemcy parę to. Ale za dużo nie było tu w Pałcku. Oj Boże. Trudno mi opowiedzieć, bo to tyle lat to już człowiek zapomina, nie? No były skromne. Nie można powiedzieć, że było takie Boże Narodzenie, jak teraz wszystkiego i prezenty i to, tamto. Nie było, nie stać było na to. Ale że spędziliśmy rodzinie mile święta i tyle. Jak to powiedzieć, <laughs> to trudno. No, nie było karpia, ale były ryby, były śledzie, były pierogi. No i tak więcej.
Makiełki.
Co?
Makiełki.
No makiełki to też tak.
Choinka była?
Proszę?
Choinka była?
Była, była. Choinka tak.
A jak była przyzdobiona choinka?
Oj, nie było tak bombków, ale robili ze swoich zabawek takich z papieru, wycinali i robili i orzechy, cukierki, jabłka, takie ciastka, tak, nie było tyle że takich bombek jak teraz, wszystko bombki, nie? A tak każdy swoim sposobem tą choinkę ubierał. Świeczki, to świeczek mało dawali, bo bali się, żeby, bo to robili łańcuchy z papieru, to żeby ten Papier się nie zapalił, nie? To parę tak świeczek gdzie z boku postawione było. Tyle, tak więcej nie było, żeby tak uroczyście. No wie pan co, takie chłopcy byli, nasz miał 12 lat, tam po sąsiedzku miał 13 i trzeci miał 13 lat. Takie chłopcy, oni paśli krowy na łąkach i znaleźli bomby tam, bo to na tych łąkach tam szedł we wojnę, tam bardzo dużo było tych pocisków, tych bomb. Tam był. <clears throat> A oni paśli krowy i znaleźli, a tu był wojskowy taki, przyjechał do siostry z synem swoim i on mówi, że jakby znaleźli taki pocisk, to żeby to rozebrać, zrobią rakietę, nie? A te chłopcy takie nie myślące dużo, tego było, wzięli tą bombę jedną, przynieśli kawałek od tych łąk, tu blisko zaraz koło wioski, do lasku. I to było w niedzielę. Godzina była jaka 12. Poszli i będą rozbierać. I zaczęli rozbierać. I to porozrywało ich. Naszemu oderwało jedną nogę i tak go poraniło, cały czarny był, ciemny. A ten sąsiada, chłopak, to całkiem go tak porozszarpało, że mało co było go zbierać. A ten trzeci to chyba nie brał tak tyle udziału, że prawie cały został. I potem my poszli szukać i nie mogliśmy znaleźć. No mówią, ach, ten wybuch taki straszny był. Te chłopcy, takie rówieśniki, co razem tam paśli krowy i mówią, że oni poszli rozebrać bombę. I to ich na pewno tam rozerwało. No siostra przyszła do mnie i mówi, że chodź, pójdziemy. I to wszystkie te sąsiadki poszli my, ale my poszli polem, nie drogą, tylko polami, żeby do lasu na te łąki tam spotkać. A szwagier był chory i mówi, że ja z wami nie pójdę. Wziął rower i pojechał drogą i na tej drodze w tym lesie spotkał nogę syna swojego. I wtedy zaczął krzyczeć, wołać nas, że chodźcie, bo tu są te chłopcy. No i przyjechali, no co, porozrywane, nie weźmiesz tak, zaraz Zadzwonili że przyjechał prokurator i tam wszystkie służby do tych chłopców, żeby to zbadać, jak to jest. No i ten prokurator nie chciał zezwolić tych chłopców zabrać do domu, tylko żeby tam ojcowie pilnowali tego ciała. Ale siostra podeszła i mówi: proszę pana, niech pan zlituje się nad nami. I tak nie mamy dzieci. Widzi pan, że zniszczone są i jak nam przykro. Jeszcze będziemy tu mordować się. Niech nam pozwoli zabrać te dzieci do domu. No i pozwolił. Pozwolił zabrać. No i każdy ze swojego do domu zabrał. No i potem pogrzeb zrobili taki, każdy swojego dziecka, nie? Ale że pochowali ich razem tak przy grobie. Jeden grób, drugi, trzeci, każdy miał swój grób. No i <clears throat> do dzisiaj prawie tak te groby są.
To jakie przesłanie chciałaby Pani przekazać młodszym pokoleniom, które dziś żyją w Pałcku?
Zdrowia i miłości, żeby jeden drugiego szanował i naprawdę był zadowolony z tego życia.
Czas mija, ale wspomnienia pozostają. Tkwią w tych, którzy pamiętają każdy szczegół. Zapach ziemi po deszczu, dźwięki kroków na starej ścieżce, ciepło domowego ognia w chłodny wieczór. Dziś usłyszeliśmy historię nie tylko jednej kobiety, ale całego pokolenia. Pokolenia, które musiało zostawić za sobą wszystko, co znało, by stworzyć nowe życie na obcej ziemi. Zbudowali swój dom tam, gdzie wcześniej była pustka, strach i cisza po wojnie. Pałck to już nie tylko wioska, to miejsce, które pamięta ich trud, ich nadzieje i ich marzenia. Każda cegła, każda ścieżka, każda opowieść zapisuje historię ludzi, którzy mieli odwagę zacząć od nowa. A my dziś jesteśmy strażnikami tych wspomnień, bo tak długo, jak będziemy o nich mówić, tak długo będą żyć. W ich historiach odnajdujemy nie tylko przeszłość, ale odnajdujemy też siebie. To była opowieść o Pałcku i o ludziach, którzy dali mu nowe życie.